To nie są dobre wiadomości dla Roberta Lewandowskiego. Prosto z Hiszpanii docierają przewidywania, które mogą zaskoczyć polskich kibiców. Barcelona szykuje się do kolejnego meczu w La Lidze, tym razem z Rajo Wajekano. Spotkanie zamknie trzecią kolejkę rozgrywek i odbędzie się w niedzielę, trzydziestego pierwszego sierpnia. Hiszpańskie media już przedstawiły swoje przewidywania co do składu Dumy Katalonii. Według portali Mundo Deportivo, El Esporitiu i El Desmarke, Robert Lewandowski rozpocznie to starcie na ławce rezerwowych. W ataku ma go zastąpić Ferran Torres. Wyjątkiem są dziennikarze dziennika As, którzy uważają, że to właśnie Lewandowski pojawi się w podstawowej jedenastce. Jedno jest jednak pewne, w bramce Barcelony od pierwszej minuty stanie Joan Garsija. Wojciech Szczęsny, który niedawno został oficjalnie zarejestrowany, tym razem prawdopodobnie usiądzie na ławce. Barcelona musi wygrać, jeśli chce dotrzymać kroku Realowi Madryt, który dzień wcześniej pokonał Mallorkę dwa do jednego. Czy Hansi Flik naprawdę posadzi Roberta Lewandowskiego na ławce, czy jednak da mu szansę od pierwszej minuty? Odpowiedź poznamy już w niedzielę wieczorem.